Cześć, witajcie w najnowszym filmie i przychodzę do Was z dosyć ciekawą rzeczą. Czy udało Wam się kiedyś znaleźć roślinę z wariegacją w zwykłym sklepie po normalnej cenie? Dajcie mi od razu znać, a ja Was zapraszam do dalszej części filmu. No to pewnie już się domyśliliście, że udało mi się znaleźć coś ciekawego, coś, w co jest regularnej cenie, za co troszeczkę więcej zapłaciłam niż zwykle, ale to tylko z tego względu, że miała osłonkę. Więc wybrałam się któregoś razu do Obiego. No i macie tu przedsmak, to jest moja stara, no stara, moja Monstera Adansoni lub inna odmiana, tylko ja zawsze zapominam, wiem, że jest Adansoni i jeszcze jedna jest Monkey Mask i Adansoni, ale to jest dosyć dla mnie skomplikowane i ja zawsze zapominam, jaką mam odmianę. Tak wyglądają jej duże liście, no jest piękna, ostatnio ją przycinałam. To Wam tylko coś pokażę na szybciutko. Po przycięciu wypuściła mi w tym miejscu nowy pędzik będzie i tutaj też już coś nowego się szykuje, więc bardzo fajna roślina, chociaż ostatnio troszeczkę marudzi i zarzuca mi listki, ale to nic, ja i tak z niej jestem zadowolona i bardzo lubię ją ze względu właśnie na te fajne, ciekawe dziury czy fenestracje. Dobra, już Wam pokazuję, co udało mi się znaleźć w Obim. Oczywiście poszłam po co innego, ale nie obyło się bez zajścia na dział ogrodniczy. Na pewno wszyscy z nas tak mają, ci przynajmniej, <laughs> którzy oglądają mój film. To jest Monstera Adansoni. Jest troszeczkę chyba inna niż ta. Taka bardziej pokarbowana. Ale spójrzcie tylko na tą, na tą stronę tej rośliny. Czy Wy to widzicie? Czy to wygląda dla Was jak wariegacja? Ja pokażę Wam ją zaraz z bliska. No, jak zobaczyłam ją w sklepie, chociaż na łodyżkach nie widzę, żeby... Chociaż może, może. Zobaczyłam ją w sklepie, to mówię, kurde, za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na popalenie od słońca mi to nie wygląda, czy na poparzenie. To takie są zachęcające trzy listki, nawet ta łodyżka jest tak delikatnie jasna, ale łodyżki czasem bywają troszeczkę jasne, czy troszeczkę białe. Więc no, ja jestem ciekawa. Jestem ciekawa, czy będzie dalej puszczać białe liście, no bo ten, który jest jej pierwszym liściem, no nie wygląda na zielony, na biały. Nie wygląda, jakby tu były jakiekolwiek przebarwienia. Widzę, że już mi się zarzuca, to ja muszę ją przesadzić po prostu, to już jest konieczność, bo właśnie zauważyłam, że korzonki jej wychodzą, więc od razu sobie ją przesadzimy.
Cieszę się z mojego zakupu. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć z osłonką. Uważam, że osłonka jest również urocza. Podoba mi się, czemu nie? Fajna jest, tylko ja, ja mam hopla na punkcie mini osłonek i to jest mój problem. Słuchajcie, to jest mój problem, z którym ja sobie nie potrafię poradzić i bardzo często kupuję roślinki, niekoniecznie dla samej roślinki, tylko czasem dla mini osłonki, więc ja już muszę przestać. Ale obiecałam sobie, że to najprawdopodobniej jest taka ostatnia osłonka, ale no pokusiłam się na tą monsterę, zobaczymy. Jeśli nie będzie jakoś, wiecie, dalej się wybarwiać, to myślę, że za jakiś czas połączę sobie ją z tą dużą i będą razem tworzyły fajną, wielką kulę. Więc jak i tak już tu jestem i już tak sobie gadam, bo gadam, to od razu sobie ją z Wami przesadzę, bo jak widzieliście, no korzonki tu już są konkretne, ona już wychodzi z tej doniczki, więc sobie... Doniczki, doniczki, tak. Więc sobie to od razu przesadzimy. Jest dość mokra, a to dlatego, że ja ją wczoraj podlewałam, bo listki już klapły i jak widzicie jest takie delikatne zażółcenie, więc mam wrażenie, że to przez to, że no przesuszyłam ją. No jest taka opcja. Ja mam zdolności do, prze-, uuu, do przesuszania swoich roślin, więc ta ziemia jest super wilgotna, ale to nic, najwyżej nie będę podlewać jej. Korzeni ma tu bardzo dużo i widzę, że tu jakieś nowe, piękne zaczęły jej ostatnio wychodzić. Ziemia teoretycznie nie jest najgorsza, bo widzę, że i perlit tu jest. No więc czemu nie? Podłoże nie jest złe, ale ja i tak wymienię na swoje. Mam tu już pod spodem przygotowane mieszankę z chipsami kokosowymi. Udało mi się w Actionie dostać chipsy kokosowe, z czego bardzo się cieszę. Oni sprzedają taki, takie bloczki i właśnie jest mielony kokos, taki, który właśnie jest bardzo sypki po namoczeniu i właśnie są też takie chipsy kokosowe. Więc ten mielony kokos jeszcze mam, ale mówię, chipsy kokosowe by mi się przydały, więc tak, mam ziemię z dodatkiem perlitu, nie, a nie, bez perlitu, słuchajcie, sorry, mam tu, wrzuciłam sobie leczuzę, zazwyczaj, wcześniej przynajmniej miałam wermikulit i pumeks ogrodowy, no ale skończył mi się, a Wam powiem, że leczuza mi się dobrze sprawdza w podłożach, więc jeśli macie, może być też ceramis, to czemu nie można użyć, więc są też chipsy kokosowe, jest leczuza ee, i kora. Tak, bardzo lubię również dodawać do swoich podłoży korę. Filodendrony lubią korę, lubią takie dosyć przepuszczalne podłoże. No ja tak ostro ją nawodniłam, ale stwierdziłam, że jeśli już dziś będę ją przesadzać, to łatwiej osypuje się właśnie ziemię z takiej wilgotnej, wilgotną niż taką mocno zbitą, suchą.
Znaczy nie wiedziałam też, jakie podłoże tam jest, więc obawiałam się, że może być to kokos, a wiecie, jak to jest z kokosem. Kokos lepiej sobie namoczyć przed przesadzaniem, bo no jak on jest taki suchy, to można więcej szkód zrobić niż pożytku, a ja mam wrażenie, nie wiem, dajcie znać, czy wy też tak macie, że jednak łatwiej wam się usuwa podłoże kokosowe, jak jest takie troszeczkę miękkie, mokre, niż całkiem suche, bo suche to, no nie wiem, rwą i, i ten kokos się rwie i, i korzonki się niestety rwą. Więc nie widzę, żeby ta łodyżka była jakaś mocno biała, w ogóle nie widać tej bieli, więc po prostu może coś tam się zadziało i no i mi się wydaje, że to jest wariegacja. Dajcie mi znać, jak wy uważacie, czy to może być wariegacja. Byłam ciekawa, no ukorzeniona jest pięknie, byłam ciekawa, czy faktycznie tak zostanie, czy, czy jest to roślina z wariegacją, czy mi się aż tak poszczęściło. Była tylko jedna, od razu Wam powiem, że tylko jedna taka była na tym całym rzucie, to była taka chyba mm, osiem roślin było w, na tej paletce. Przygotowałam sobie, to chyba jest dziesiątka doniczka, więc wydaje mi się, że będzie odpowiednia. Więc było tych roślin chyba na tej paletce osiem i to była taka jedyna z wariegacją. Dosypałam sobie za dużo, ale przy okazji pokażę Wam, jak wygląda moje podłoże. Tak, o. Jest dosyć, jak widzicie, nie jest mokre, nie jest wilgotne. Tak się ono <laughs> prezentuje, jeśli coś widać. No nic nadzwyczajnego teoretycznie, ale coś tam jest. Dobra, wsypiemy sobie troszeczkę, ale nie za dużo. Będziemy przesadzać. No ja jestem ciekawa. Będziemy obserwować. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to Was zachęcam do tego. Będziecie wtedy na bieżąco. Na pewno będę aktu-, aktualizować tą roślinę, jak się ma, czy puszcza więcej białych liści, czy faktycznie jest to wariegacja, czy to po prostu moja wariacja na tym punkcie i coś mi się tylko wydaje. Dobra. Ja jej dziś nie będę zdecydowanie podlewać, bo <laughs> wilgotno było. Wilgotne są korzonki, tam jeszcze zostały resztki tam starego podłoża, choć starałam się ją bardzo dobrze oczyścić. Jeśli się pytacie, dlaczego tak porządnie oczyszczam, no to jak roślina y, jest u mnie przy pierwszym przesadzaniu, czyli przychodzi ze sklepu i pierwszy raz ją będę przesadzać, to zazwyczaj staram się tak lepiej usunąć to podłoże, wiecie, tak porządnie. No i niestety <laughs> została mi osłonka. Okej. Myślę, że to już będzie ok. Może jeszcze troszeczkę, co?
Wiecie co? Ja tu mam taki troszeczkę dylemat, bo nie siedzę sama. Przy tym przesadzaniu towarzyszą mi dwa psy i obydwa się schowały pod stołem i jedna właśnie mm, tak trochę na mnie leży. <laughs> Przynajmniej widzę jej tylne łapy, no taka przylepa jest. Właśnie wróciły z lasu, więc są troszeczkę zmęczone po spacerze. No i odpoczywają niestety na mnie. <laughs> Niestety lub nie, przynajmniej jest mi cieplutko w kolana. No dobrze, więc tak prezentuje się po przesadzeniu. Koniecznie dajcie mi znać, co uważacie o tej roślinie, czy, czy jest to wariegacja, czy nie, czy posiadacie sami monstery, czy je lubicie, czy macie też w swojej kolekcji taką monkey mask. Ja wiem, że ktoś kiedyś mi dawał dokładną mm, nazwę, że nie jest to monkey mask, a Adansonii, ale ja zapomniałam, więc czasem takie patyczki do wbicia, żeby wiedzieć, jaka to jest roślina, nie są złym pomysłem. Ja już będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. To krótkie przesadzanie i ten po- krótki pokaz tej pięknej rośliny. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa!